Aaaa!
Aj!
Dzień dobry moi drodzy, witamy Was z Warszawy, jesteśmy na Placu Zamkowym, jesteśmy w wyjątkowych okolicznościach i w wyjątkowym składzie, ze mną Łukasz Gikiewicz, zwany Giki News.
Piotr Wąsowski zwany Wąsem.
Spotykamy się dzisiaj i będziemy z Wami przez cały dzień w tym wyjątkowym vlogu reprezentacyjnym.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mieliśmy być tam?
Tak, mieliśmy grać tam, ale się coś popsuło.
Będziemy tam.
Coś się, coś się popsuło.
Gramy na innym stadionie, na stadionie Legii, będziemy tam z kamerą. Chcemy zobaczyć, czy miasto żyje tym meczem i generalnie, czy kibice żyją mundialem, bo ja jeszcze tej atmosfery nie czuję, ale to już kilkadziesiąt godzin do tego, do wylotu praktycznie.
Spoglądając tutaj, nie widzę tego, żeby ludzie żyli tym mundialem.
Jest plac zamkowy, tak.
Mam nadzieję, że nasi reprezentanci dobrze i w ładnym stylu pożegnają się nie z Narodowym, a na Łazienkowskiej. No i jutro lecą, tak? Trochę różnica temperatur odczuwalna, nosek czerwony.
Wróciłeś z Chorwacji, u Ciebie ile? O dwadzieścia?
dwadzieścia dwa stopnie. Dzisiaj takie odczuwalne, myślę, że około zera.
Delikatny szok termiczny na pewno, kiedy wylecą już do Kataru. Ale dzisiaj sprawdzian, ostatni egzamin, ale zanim to wszystko, pójdziemy zaraz na kawkę, zobaczymy przegląd prasy. Podobno tam w niektórych gazetach nawet nieźli eksperci dają wywiady.
Zobaczymy.
Sprawdzimy to, bądźcie z nami. Obiecaliśmy, że będzie kawka kawusia i jest. Ja wziąłem cappuccino. Giki, co ty masz dobrego?
Imbir, pomarańcz.
Taka rozgrzewająca herbatka, fajna.
Ja już patrząc na ciebie jestem rozgrzany.
Ja też jestem od rana, zobaczymy, czy nasi piłkarze będą rozgrzani. Słuchajcie, walniemy sobie kawkę i za chwilę przejrzymy prasę, zobaczymy, co w prasie piszczy i jaki skład na reprezentację Polski. Ja od razu Gikiego zapytam, nawiązując oczywiście do kontuzji Bartka Drągowskiego, który no, grał w ostatnich meczach ligowych i odniósł kontuzję, na mundial nie pojedzie. Dzisiaj mamy...
Ale rozma- rozmawialiśmy o tym, że mógł odpuścić.
Mógł.
Leciutko.
Mógł. Będziemy za chwilę analizować skład, zobaczymy, co w trawie piszczy, jeśli chodzi o awizowany skład w prasie, a najpierw kawka kawusia.
Dwa łyki normalnie mnie rozgrzało.
No ale powiem Ci, że mega kawka.
Cappuccino.
Musimy powiedzieć jedno, no, że no nieoczekiwany...
Przygotowywaliśmy się na narodowy.
No tak, ja już nawet miałem tą poduszeczkę taką odpowiednią do tego siedzenia. Nie wiem, czy wiesz, okazało się, że jeden z pylonów, który trzyma iglicę, która jest na środku stadionu, jest delikatnie pęknięty.
Leciutko pęknięty, tak? I może być tragedia.
Okazało się to, no nikt nie weźmie na siebie takiego ryzyka, że mecz będzie rozegrany.
A jeszcze tym bardziej, że swoje ważysz.
Dlaczego akurat teraz to wyszło? Wydaje mi się, że te pęknięcia mogły być wcześniej. To nie jest tak, że one nagle teraz powstały, tylko teraz po prostu wyszły na przeglądzie.
Tak. Po prostu P Z P N ma pecha. Parę niefortunnych zdarzeń wyszło w jednym momencie.
No zgadza się. No i efekt jest taki, że dzisiaj będziemy z Gikim bawić się na V I P-ach nie na Stadionie Narodowym, ale na Stadionie Legii Warszawa.
Ja tam też się czasami bawiłem.
Tam na pewno będą cię kojarzyć. Dzisiaj też widziałem, że tam parę osób ci machało. Nie wiem, czy tam <laughs> kupowałeś biżuterię od nich, czy... <laughs> Panu.
Giki!
Słuchajcie, mamy awizowany skład w przeglądzie sportowym. Zastanawialiśmy się, czy dzisiaj wyjdzie pierwszy garnitur, czy komuś trener Michniewicz da odpocząć. W bramce Szczęsny.
No ja myślę, że ten skład może nie być taki, jak tutaj w, ga- w gazecie podali.
Nie być taki. To jak zamykasz oczy, to jak, jak widzisz formację, jeśli chodzi o mundial?
cztery dwa trzy jeden.
cztery dwa trzy jeden.
cztery dwa trzy jeden. Ze Szwecją czwórka wypadła solidnie. Janek Bednarek nie gra w klubie, więc na stoperów bym postawił Kiwior i Glik. Zagęścił był środek pola z dwoma defensywnymi, bo wiemy, że musimy oddać piłkę Meksykanom i my będziemy się męczyć, tak?
Tak, my będziemy ganiać.
Będziemy cierpieć. Szymański, Zalewski, Zieliński, no i Robert, więc wtedy piłkę dostarczamy i jesteśmy bardzo groźni w tej formacji.
W dobrej formie. No i lewy, wiadomo.
No ale trener Michniewicz, sami wiemy, że lubi zaskakiwać.
Jak ja tutaj zerkam sobie na ten skład i widzę nazwisko Grzegorza Krychowiaka, mnie akurat nie doprowadza do szewskiej pasji, ale wiem, że są niektórzy, którzy jak widzą Grześka, to się denerwują.
Z Grześkiem słabo, narzekamy, ale bez Grześka jeszcze gorzej.
Jak Grzesiek Krychowiak przestanie grać, to widziałbym taki pojedynek, ale nie piłkarski, tylko jeśli chodzi o konfekcję. Łukasz Gikiewicz versus Grzegorz Krychowiak. Pojedynek na garnitury, pojedynek na płaszcze i na szlafroki.
O!
A w, a w jury pan ze sklepu.
A w jury tak.
Którego pozdrawiamy serdecznie, dzisiaj naprawdę zrobił na nas kapitalne wrażenie.
You made, made our day, to mówią Indianie.
Czyli rzuciłeś rękawicę, nie fame, tylko pojedynek na garnitury z Grześkiem.
Tak. I to jest, to jest, to jest, to jest myśl.
Przyjmuję.
Niektórzy mu zarzucają, że no był w Al-Shaban, takim delikatnie można powiedzieć klubie dla nas egzotycznym. A propos Al-Shaban i, i klubów egzotycznych.
I, i, i napotkałem siebie, ja tego gościa znam.
Ale zobacz, ale dyszka, dyszka na plecach, strona dziesiąta, ciężki numer.
Ciężki numer. W tym wywiadzie mówię, że ta liga wcale nie jest taka ogórkowa i słaba, jako, jak my Polacy ją odbieramy. Nasz, tak, Iza, pozdrawiamy Izę, Izabelę.
Iza Koprowiak widzę. Pozdro Iza.
Nasz selekcjoner był na paru spotkaniach i był pod wrażeniem tego tempa, jak ta liga wygląda. Ona naprawdę się rozwinęła od tego czasu, kiedy ja pierwszy raz tam trafiłem siedem lat temu. Oni tam potrafią grać w piłkę, jest tempo.
Czterech obcokrajowców, którzy są za ciężki hajs i napędzają drużynę, a reszta to są kelnerzy.
Panie Wąsowski, my Polacy lubimy naszą ekstraklasę, że ona jest najlepsza, ale uwierzcie mi, że poza granicami naszego kraju też się gra w piłkę.
Tylko już coraz lepiej to wygląda. Dyszkę na plecach miałeś kiedyś? Czy z dychą nie grałeś?
Nie, no nie, no ja drewniany.
Dyszka to ciężki, ciężar. Ciężary, ciężary.
Drewniany, więc tak naprawdę tutaj też fajna statystyka, że sparingi mówiły nieprawdę. Przed każdym wielkim turniejem, czy to Euro, czy Mistrzostwa Świata, Polacy grali sparingi, no i bez porażki, tak? No i później jechaliśmy, pierwszy mecz zawsze był ważny, kluczowy, a ostatni o pietruszkę.
Nie, a... Pocieszenie. Tak. Z twojego punktu widzenia.
To jak Chile gra w tym roku, osiem spotkań bez zwycięstwa. Więc może znowu ten sparring powie nam nieprawdę i dzisiaj mam nadzieję, że strzelimy jakąś bramkę, bo też fajna statystyka, w ośmiu spotkaniach, a w siedmiu Chile traciło minimalnie dwie bramki. Tak, jeszcze trener Michniewicz zapowiadał tak, że bramkarz zadebiutuje. Jak, jak...
Ale niektórzy tutaj dorabiają jakąś ideologię, ale ja podchodzę do, do, z punktu widzenia mikrocyklu. Potrzebujemy czterech bramkarzy po prostu do małych gierek. Robimy małe gierki pięciu na pięciu, sześciu na sześciu i muszą być bramkarze.
Ale jeśli popatrzysz na reprezentację, jeśli popatrzysz na reprezentację, każda w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zabrała.
Trzech. Od razu jak mówisz jeden A, to przypominam sobie czasy, kiedy bawiłem się trochę w menadżerkę i ściągałem z czarnego lądu.
Ja już myślałem, że powiesz klub A A.
Nie, ściągałem z czarnego lądu zawodników i kiedy dostawałem płyty C D, bo to jeszcze była era płyt C D, to każdy jeden miał wpisany jeden A, a potem jak go zapytałem, Misiu, byłeś kiedyś w stolicy kraju? To on mówi, a jaka jest stolica, więc...
Tak jak trener Meksyku wczoraj na konferencji powiedział, że nasi zawodnicy szymańscy to są bracia.
A no tak, no.
Czyli <laughs> widać, że jest przygotowany do mundialu.
Ale, ale nie bliźniacy, to jest ważne. Ale ja w ogóle bardzo liczę na Sebastiana Szymańskiego. Gra kapitalnie w Holandii. Co bramka to naprawdę stadiony świata. Może być mocnym punktem.
No, ten połączenie z Piotrkiem schodzącego Szymańskiego z prawej strony do środka, tak? I rzucającego piłki do lewego, może to zadziałać. Mam zawodników naprawdę w dobrej dy- w dyspozycji tych z przedniej formacji.
O Jana Bednarka jeszcze chciałem zapytać, bo
Fajny wywiad o depresji, o mm, nastrojach, no ale musi grać.
że musiał zmienić klub i tak dalej.
Tak, no ale musi grać, tak? Musi grać. Trener Michniewicz powiedział na konferencji, jak ogłaszał tak kadrę dwudziestosześcioosobową, że dostanie dzisiaj szansę w meczu z Chile, no i jeśli pokaże, że nie jest gotowy, to po prostu go nie wystawi.
Tak patrzę sobie, kogo my możemy dzisiaj się obawiać. No i myślę, że nazwisko mówi samo przez się. Alexis Sanchez to jest gość, który ma sto ile? Bo nawet nie widzę.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt meczów w reprezentacji.
Ale ja takie szybkie pytanko, czy ty widziałeś Arturo Vidal? Podałem na Twitterze wideo, jak fajnie się bawił.
To nie jest brat Nacho Vidala, to od razu chciałem też zdementować, bo to zbieżność nazwisk.
<laughs> On po prostu szedł mik- mikrocyklem do spotkania z Polkami, tak się przygotowywał.
No ale to jest artysta.
Trener reprezentacji Chile Eduardo Berizzo bez zwycięstwa jeszcze prowadząc kadrę Chile. Jeden remis, cztery porażki.
Czekaj, zamykam oczy. Dzisiaj też nie wygrasz. No, idziemy sobie, moi drodzy. Korzystamy z tego, że na głowę nie kapie.
Pięknej pogody i spacerujemy po Warszawie, po pięknej Warszawie.
Tak. A propos pogody. Właśnie, Giki, musisz... Będzie zupełnie inna aura w Katarze.
Nawet wczoraj rozmawiałem z naszym sędzią, tak, Szymonem Marciniakiem. Powiedział, że o trzynastej mają tam jakieś treningi jako sędziowie.
Mhm.
Mówi, że nie jest, nie, nie jest w stanie żyć. Jest tak gorąco i tak wilgotnie.
Gorąco.
Wiadomo, że ta pogoda ma trochę i temperatura spadać. Ma być odczuwalne dwadzieścia sześć do dwudziestu dziewięciu, trzydzieści. Nie jest, nie będzie tak jak teraz czy miesiąc wcześniej. Ja pamiętam pierwszy raz, jak byłem w Arabii Saudyjskiej, pięćdziesiąt pięć stopni. Po prostu czuję się, jakby cię Artur Szpilka uderzał z Wajderem. Ale, ale wtedy nie, ale wtedy nie trafiał.
Lewą ręką. <laughs>
Słowo pressing może nabrać nowego znaczenia.
A propos pressingu, to czuję, że presuje mnie delikatnie żołądek, więc moi drodzy, musimy się udać w miejsce docelowe, a idziemy zjeść coś dobrego.
No ta, tam, tam pan nas zaprasza.
Tak, tam pan nas zaprasza, jest przebrany za pieroga. No i nie moglibyśmy dzisiaj wybrać innej kuchni niż tradycyjna kuchnia polska.
Ale, ale ja muszę coś powiedzieć, bo ty mi się właśnie kojarzy, że właśnie jesteś takim łakomczuchem, <laughs> król pierogów, łakomczuchem, więc nie wiem, coś powiązałem, pierogi, kobiety.
Król pierogów. Nic z tych rzeczy. Ja dzisiaj tylko z wody. Jestem na diecie, więc nie będzie smażonych, będą pierogi z wody. Idziemy do Zapiecka i zjemy coś dobrego.
Jak się masz, pierożku?
Pan powie, czy na pierogi można już o tej porze? Nie za wcześnie? Można już.
No to my idziemy.
To od razu od pana weźmiemy. Może jakaś promocja jest?
Ja stanę tak, tutaj mnie nagra Spielberg.
O, bo tu kolega z, z Chorwacji przyjechał. Yy...
Tam pierogów nie ma.
Jadaj w Zapiecku, to zjemy. I idziemy jeść.
Idziemy jeść.
I do tego, i do tego jakiś dobry, rozgrzewający napój. Cześć, tu jest wejście?
No.
Nie.
<laughs>
<laughs> Co mogliśmy zamówić w restauracji Zapiecek? Yy, oczywiście tradycyjne polskie danie. Jeśli biało-czerwoni, to białe pierogi i do tego czerwony barszczyk.
Tak, tak, ale w tym barszczyku znalazłem uszko. I teraz tutaj spytałem wąsa, kiedy ostatni raz lizał uszko.
W swoje własne dzisiaj rano. <laughs> Ja tylko chciałem powiedzieć, że potrafię zrobić coś takiego. Nie wiem, czy wszyscy potrafią.
Przepraszam, a czy jesteś w stanie wydłubać sobie językiem kozę?
Yy, Cosa Nostra. <laughs>
<laughs> Ja spróbuję to uszko, bo wąsu mówi, że mniam. Czekamy na pierogi.
Na kiełbasę.
O tobie, chamie, nie mówię. Kiełbasa z kapustą.
W żołądku myślę, że będzie roller coaster mały.
Najgorsze jest to, że my, wąsu, jesteśmy skazani z tym oto panem jechać w jednym samochodzie.
Wegetar... Wegetarianami. No będę wietrzył, będzie wietrzone. <laughs> Ale najpierw zjedzmy. Wasze zdrówko. Przyszliśmy do jednej z najlepszych pierogarni w Warszawie, yy, na Starówce, a kolega zamówił dwie kiełbasy. <laughs>
Bo on się czuje na, y, ciągle i nadal, jakby był na stadionie.
Ale zobaczcie, jak leci dym z tego. Jest kiełbaska na, na, na kapustce, a my mamy dziewięć różnych pierogów i do tego taka oto okrasa. Zobacz.
Czy ja mogę tobie?
Tak, yy, tak nie.
Po, stuknijmy się, najpierw się ja, ja, ja zrobię, wiesz?
Stuknijmy. Dobrze.
Zrobię ci tak na karze. Czekaj, czekaj, spada, spada, teraz, teraz, teraz.
Oj, tak, tak, tak.
Zrób zbliżenie.
Boczuś i cebulka.
No w całość.
A, ta, jak ham. <laughs> No to jak ham.
Ja jestem na diecie, no. I od razu będę też mówił, jaki to jest pierożek.
Myślisz, że jesteś w stanie trafić?
Uwaga. Na górze jest boczek i w środku też jest boczek, więc to jest chyba ten e, skap...
Czy jest takie typowo chamskie pod ciebie?
Tak, e, polskie.
Barszczyk wyśmienity.
Mm.
Pierożki na razie wąsu spróbowałeś jakie? Wyśmienite. Oby nasi reprezentanci dzisiaj zagrali tak, jak ta polska tradycyjna kuchnia nam smakuje.
Będziemy tam. Będziemy przy Łazienkowskiej. Both teams to score, czyli obie strzelą.
Jak ładnie po angielsku pan to powiedział.
Tak.
Ale on się uczył od wczoraj, od wieczora.
Yy, słownik.
Napisał na kartce i powtarzał sobie, jadąc tutaj do tej restauracji.
Tak.
Mój typ to dwa jeden, reprezentacja Polski. Tradycja mówi, Polacy przed wielkimi turniejami nie przegrywali.
Tak.
Reprezentacja Chile nie wygrywa. Więc dzisiaj wygrywamy i my.
Ja tylko powiem jedno. Kapitalny pierożek z łososiem i z twarożkiem. Zgadnijmy jeszcze trzeci. Ojej, jaki dobry ten z łososiem był. I teraz uwaga, trzeci. Czyżby z kaszą gryczaną? Sprawdźmy.
No to miałeś nie patrzeć, no miałeś zgadywać. No to tak to wiesz, to
Herbatka z hibiskusem.
herbatka wyśmienita, naprawdę.
Troszkę okras, okrasy. Dużo ci nie będę rzucał, bo, bo jesteś zawodowcem, ale...
Nie, nie, dużo nie, proszę nie. Tak. Jeszcze na tego proszę, wiesz. O, dziękuję. Reszta dla ciebie. Ale weź, ale żół, a czekaj.
Tak, ale... Nie.
Ale poka pokażmy to dla widzów, zobaczcie. Taki, ja myślę, że to jest olej kokosowy.
Rozmarujmy, rozmarujmy, żeby było dobrze. O.
<laughs> Warstwa
Czyli można powiedzieć, że jest okrasa z pierogami.
z pierogami. Na Łazienkowskiej.
Sprawdzimy V I P.
Sprawdzimy i będziesz mógł jeść. Mhm. Więc zachowaj trochę miejsca, proszę.
Zachowuję. Mm, ze szpinakiem jakie dobre.
Halo, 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 Łazienkowska trzy.
Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu za kilka godzin, no bo nie ukrywajmy, że jesteśmy troszkę wcześniej. Wybiegną tutaj na murawę.
Ale my to kochamy, dlatego jesteśmy wcześniej.
Tak, atmosfera piłkarska, atmosfera mundialu. Czuć atmosferę mundialu. Znaczy ja czuję, bo zjadłem pierożki i dzięki temu
A ja czuję po prostu temperatura powietrza, wilgotność podobna jak w Katarze.
jest, jest wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądała, wyglądało z bliska. Pogoda angielska.
Zimno, wiecznie.
I tutaj od razu powiem. Bliska tobie reprezentacja Chorwacji. Wydaje się, że zrobiła słusznie, bo pojechała grać z Arabią Saudyjską w Arabii Saudyjskiej, gdzie jest zbliżony klimat.
W Rijadzie, tak, dzisiejszy mecz, pierwsza połowa zero zero, mecz rwany.
A my gramy w zimie.
Trener Dalić wystawił tych, którzy nie grają, a my Warszawa.
A my gramy przy takiej mocno zimowej temperaturze. W Katarze takie nie będą, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj na, na trybunach kibice będą dopingować, będzie gorąco.
A my to lubimy. Polska. My mamy szaliki, czapeczki, może pomaluję wąsa, tutaj damy flagi.
Znaczy ja uważam, że u nas na, na V I P-ie będzie też gorąco.
Na pewno.
Jestem kierowcą. <laughs>
Bębenki chodzą, to słuchaj, o, odzwierciedlamy klimat arabski.
Ale powiem tak, ale musimy trochę poskakać. Dlaczego? Bo jest niesamowicie zimno. Giki, powiedz, jak, jak wrażenia?
Masakra zimno.
Tak, zimno jak na Syberii.
Wra- wrażenie takie, że kolano mi chodzi, ręce, naprawdę bardzo zimno. Moje zaskoczenie, że w ogóle reprezentacja Polski nie wyleciała tak jak reprezentacja na przykład Chorwacji czy innych reprezentacji do ciepłego kraju. Jest odczuwalne zero stopni naprawdę.
No, chyba nawet mniej, chyba nawet mniej.
A jutro już dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, nasi zawodnicy lecą, wąsu tańczy.
A dziewczyny na Copacabanie, ale czy będą pompony na V I P-ach? Oto jest pytanie, oto jest pytanie. Nie, ale widzieliśmy jedną panią i tak yy, myśleliśmy, czy ona będzie na V I P-ach, czy ewentualnie będzie dawała opaski, albo nie wiem, przyniesie jakieś konfetti, no zobaczymy. Idziemy,
Wszystko, wszystko jest możliwe, zaraz wchodzimy na stadion
idziemy na górę, musimy się delikatnie ogrzać, jakaś herbatka, kawka, te...
z imbirkiem, z imbirkiem.
Tak, tak, tak.
Słuchaj, to nawet kibice chyba z Arabii są na stadionie. To specjalnie dla wąsa, specjalnie dla wąsa, panowie.
Tak, nie no, be, be, bębniarze. Ja, ja w ogóle w poprzednim wcieleniu byłem takim afry, afrykańskim, <laughs> afrykańskim bębnistą, także idziemy, moi drodzy, i oby do przodu.
Beatlesi, no, no pewnie.
Będzie się działo, ale byłeś na środku na murawie i jest bardzo grząsko.
Bardzo grząsko, nie wygląda to za dobrze, ale to trener Michniewicz, tak? Mówi na konferencji, że obawia się o zdrowie naszych kadrowiczów. Murawa nie była przygotowywana, bo my mieliśmy na tym murawie nie grać, panie Wąsowski.
Tak.
Więc nie dziwmy się, że ta murawa, nawet widzimy tutaj z daleka, że ona nie wygląda tak, jak powinna wyglądać na poziom reprezentacyjny.
No zgadza się. Także będzie grząsko, będzie, ale my, u nas nie będzie grząsko, bo generalnie już tutaj się powoli rozgoszczamy na V I P-ach. Spotkaliśmy Krychę, z którym też na pewno coś zjemy, bo to jest artysta jedzeniowy.
Wagowo, wagowo, rozmiarowo jesteście international level, jak mówił Leo Beenhakker.
Tak. Damy radę.
Dlatego pana zobaczyłem ee, kaszankę.
W niektórych państwach ludzie boją się jeść kaszankę, ja się nie boję, ale przede wszystkim jest dość chłodno. Musimy coś, musimy zjeść coś na ciepło.
Jest bardzo chłodno, nie oszukuj.
Przede wszystkim.
Tak, więc zapraszam do środka.
Także idziemy, zapoznamy się z tym, co jest w środku i coś zjemy.
<laughs>
Uspokójmy się.
Czekaj, tutaj możecie coś mocniejszego wjechać.
Y, y, ale ja autem jestem. Y, panowie, y, bardzo duża prośba, musimy się wtopić w tłum. Giki.
Żeby być niewidoczni. No ale w twojej kurtce to ty chyba, nie wiem, na Tour de Pologne czy France pojechałeś.
Ja jestem liderem. Ja jestem liderem w tym peletonie. Ale mieliśmy trochę problem z ekspresem, ale się udało.
W Katarze czaj.
Okazało. Na jaką okazję?
No to herbatka po arabsku to czaj, a kawunia to gała, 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 gała.
Gała. Giki, bo już musimy nagrywać. Giki, <laughs> musimy nagrywać już.
Nie rób przebitek.
Kawę muszę się napić.
Nie spoglądaj.
Przepraszam, bo mi oczy uciekły. Tak. Ta pani bardzo sympatyczna. O ile do meczu?
Godzina trzydzieści.
Godzinę trzydzieści, półtorej godzinki. I w każdym momencie, na każdym stoliku możecie zjeść kabanosy tarczyński. Oficjalna przekąska reprezentacji Polski.
Wrocław. Sponsor stadionu we Wrocławiu.
W stadionu byliśmy.
Byliśmy.
Byliśmy we Wrocławiu. Ja akurat nie jadam mięsa, ale gdybym jadł, to bym dzisiaj na pewno skosztował. Trener Michniewicz rzucił piętnaście dwadzieścia kilogramów. Mów, mówił, mówił o jednym, że po osiemnastej nie je.
Więc ja w, ja w ciebie wierzę.
Która jest godzina?
<laughs> Jeszcze masz czas.
Jest szesnasta, czyli jeszcze półtorej godziny i nie będę nic jadł.
Czy dla naszych widzów zdradzisz, który to miesiąc?
To jest... To jest... Bo ja po prostu się naśmiewasz ze mnie, ja mam grube kości po prostu. No. Y, idziemy się zapoznać, chcemy zobaczyć, gdzie są na przykład drugie dania jeszcze, bo nie widzieliśmy. Nie, ja mam grube kości po prostu. No. Y, Giki, co wybrałeś? Powiedz, pokaż. Żurek z kiełbasą i ja, ja, jajkiem, ja tylko powiem. Traditional pig rice soup with sausage and hard-boiled egg.
Ek.
To jest po angielsku. Dwa lata byłem myśliwym, potem zrezygnowałem, bo za duże składki były, ale wtedy jadłem zawsze bigos myśliwski. Zobacz. Nie możesz gadać, bo my nagrywamy teraz.
A, a wiesz, a ja z panią, przepraszam, bo ja mam mikrofon włączony, więc pani dostałem opiernicz.
Cały czas gada, i, a ma mikrofon włączony i przez to nie słychać to, co ja mówię. Ziemniaki pieczone po polsku, bo dzisiaj mecz Polska-Chile. Dalej, pieczeń wieprzowa z sosem miodowo-pieprzowym. Lubisz miód?
I to wygląda miód.
Miód. Bardzo fajny.
Samo zdrowie.
Miód jest dużo zdrowszy od cukru na przykład. Drym. Cukinia z suszonymi pomidorami. Gdybym ja dzisiaj zjadł...
To jadł, to byś tak nie wyglądał.
Tak, ale bo po prostu co mnie gubi zawsze? Metabolizm, zły metabolizm. Ja po prostu muszę nałożyć sobie coś. Jaką wziąć zupkę? To ja wezmę jakąś drugą.
Żureczek. Tam jest, zapraszam.
Plan mamy taki, teraz zupka, a w przerwie drugie danie.
W MasterChefie zawsze trzeba opisać swoje danie, więc tak. Kaczuszka z jabłuszkiem, ziemniaczki i bigosik myśliwski. Ja, że jestem i lubię polować, wybór padł na bigos.
Ja dzisiaj chciałem tylko zobaczyć, na kogo będziesz polował. <laughs> Ja mam ziemniaczki, pieczeń wieprzowa w sosie miodowo-pieprzowym i do tego cukinia zapiekana z karmelizowanym, suszonym pomidorem.
Ten aromat unoszący się tutaj nad Łazienkowską.
Zjedzmy coś. Mieliśmy czekać do przerwy. Nie wytrzymaliśmy, nie wytrzymaliśmy.
Ale nie. Nie, nie, nie.
Ziemniaczek, pieczeń.
Mmm, kaczuszka. Bardzo miękka. Oj, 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 oj.
Nie wiem, czy ty, Giki, zapisujesz, masz jakiś swój pamiętnik, ale ja mam, gdzie zapisuję wszystkie swoje dwadzieścia siedem kobiet, z którymi się całowałem w życiu.
Ile razy się pocałowaliśmy?
Miałeś więcej?
Ja wierny.
Ale ja mówię jeszcze przed ślubem, no.
Byłem wierny sam sobie. <laughs> Powiem ci, że bigosik e, wziąłem z polecenia naszego szpi, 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 Spielberga.
Ale cukinia. Powiem tak, ta cukinia z tymi suszonymi pomidorami jest tak dobra, że gdybym był wega- wegetarianinem, weg- weganem albo jaroszem, wziąłbym tylko to.
Wziąłbyś cały talerz.
Naprawdę jest genialna.
Gdzie się patrzysz?
Daj spokój, no. Daj spokój, no, że tutaj ładnie pa, ładne panie nam podają, zabierają od stołu i ze stołu.
Tak. Ja jestem dobrej myśli. <laughs> Ja jestem bardzo dobrej myśli. Ten wieczór może być nasz.
No widzisz, jedna pani tu na przykład już podeszła i sprawdzała kątem oka, czy może podejść.
Tak.
A ty myślisz, że co? Was.
Polska! Idzie. My i dziesięć tysięcy dzieci. Polska!
Tony z L V Betem!
Ale... Polska!
Polska!
Ale jest dużo dzieci, jest.
Ponad dziesięć tysięcy! Ponad dziesięć tysięcy dzieci.
Robi robotę. Co nam obca przemoc wzięła, szablą moc. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będzie Polaka.
O,
Ale jest ciężka murawa.
nie no, masakra.
Ajajajajajaj!
Ale ciężko było.
Zobacz, zobacz. Aleksis. Ła. Brawo! Ale wyjął. Wyjął!
Nagrałeś to? Nagrałeś to?
Która sekunda?
pięćdziesiąta sekunda i mogło być spalnik.
W ryj. To jest futbol, to jest piłka nożna.
Ale widzimy, ale widzimy to, że murawa.
Jest bardzo ślisko. Ciężki plac. To jest futbol. Magia futbolu. Czułeś ten zapach ten wina, który nam się unosił?
Tak.
Mnie on drażnił. <laughs> Trzydziesty dzień. <laughs>
A, a ten nadal nagrywa, Spielberg, weź go tam w dół, on nadal nagrywa.
No. No ale to przecież pamiątka na całe życie.
Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni.
Biało-czerwoni, Polska. Wiesz, dla kogo jest dobre takie boisko? Nie dla takich zawodników jak ty.
Malu Sanchez, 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 Sanchez.
Dla malutkich, którzy mało ważą.
Tak.
Ciężko ich wtedy przewrócić. Ja bym tutaj zrył tą murawę, no. Chyba że miałbym buty od Szymona Marciniaka. Szymon, napisz do mnie, yy, czy w moim rozmiarze chodzą, bo muszę na wiosnę je mieć. Faul. Brawo. I to Krycha potrafi. On to ma. Ajajaj. Cały w nerwach jestem, bo nie wiem, czy dotrwam do końca meczu bez jedzenia. O, jest e, trener. Minus osiemnaście kilogramów, to szacunek za to. Jak e, na przykład zamawiali bagaże, to jest minus osiemnaście.
Tak.
<laughs> Minus, no.
Ma, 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 wiesz, dobry wynik, nie?
Mniej. Także mniej. Mniej Polaków poleci do, do Kataru niż zakładali. O, kontuzja.
Nie, nie, skoczył z Milikiem, skoczył z Milikiem i e, Milik mu stanął na nogę, wiesz?
Ale zdecydował się na co. Widzę raz powtórkę. Ile było? Z pół metra?
Nie no, dwadzieścia centymetrów.
Zobacz, dobrze to przeszło.
dwadzieścia centymetrów to ile to jest?
Zobacz.
Poczekaj, to jest tyle.
Tyle, ile twój gnat.
Poczekaj. Średnia w, w Europie to jest osiemnaście przecinek trzy, przypomnę. Tam nikt nie jest po alkoholu.
No, <laughs> zobacz, kierowują.
Po lewej stronie jest o pięć tysięcy dzieci, a po prawej jest cztery tysiące dzieci. dwa tysiące dwudziesty drugi, znaczy trzeci albo czwarty, robię kurs speakera dla P Z P N u.
Ja bym chciał, czy na przykład L V Bet może wprowadzić swoją ofertę. Ile osób ubrało tak odważny kolor kurtki na V I P a jak Bonsu?
Tak, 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 tak.
Ale w rytm.
Ale prawa bije w lewą, a nie lewa w prawo. Zobacz, jak ci rezerwowi tam zryli, jak ten.
Nie no, masakra boisko.
pięćdziesiąta druga minuta, zerkamy sobie na to, co się dzieje i trzeba powiedzieć jedno, że z gry Chilijczycy mają więcej na razie. Przy piłce są częściej, no a my czekamy na kontrę. Uwaga! Brawo!
Tak, tak, no.
Ale skorup zobacz, do koszyka, brawo! Trudna piłka.
Wrażenie artystyczne bardzo słabe po pierwszej połowie. To musimy sobie powiedzieć, okej, możemy zwalać na warunki, boisko, już zawodnicy są myślami przed jutrzejszym lotem, ale boję się, że tak to może wyglądać też w meczu z Meksykiem.
Tak. Tak, że to oni będą przy piłce, a my będziemy czekać na kontrę. Tak, tak.
Czekali, po prostu będziemy rzeźbili, rzeźbili i czekali na jakąś kontrę. Widzimy, że przeszliśmy na czwórkę, tak?
I gumny.
Na czwórkę, na czwórkę z tyłu.
Tak. Takie miały być założenia, że w pierwszej połowie gramy trójką, a w drugiej czwórką. Ja muszę powiedzieć, ty masz dzisiaj ładny płaszcz, ale trener Michniewicz też ma ładny.
A to inna firma, nie reklamujemy.
<laughs> Okej.
<laughs>
Ale masz sznytę, zoba. Z, jeszcze trochę mu na ziemniaka zeszło.
Mama to. Już tu musi piątek iść. Grzesiu schodzi.
Tak, i teraz Grzesiek, muszę ci powiedzieć jedno. Dzisiaj rano jadłem serek homogenizowany yy, z migdałami, z rodzynkami. Były też yy, ner orzechy nerkowca, włoskie i arachidowe.
Widzisz, to było założone, sześćdziesiąta piąta minuta i to, co nam nasz informator mówił, Kiwior, dziewięćdziesiąt minut.
Cały mecz. A będzie naszym podstawowym obrońcą na mundialu. To jest loteria z taką murawą dzisiaj.
Nie, ale musimy, da, no nie, no to jest loteria.
Bramka, bramka jest potrzebna, żeby otworzyła ten mecz. Albo rzut karny, jakiś faul, stały fragment.
Ja myślę, że nasz selekcjoner powiedział, panowie, możemy nawet to przegrać, ale wróćmy zdrowi.
Ale z klasą.
Oddaj tą obrączkę, co mówi speaker.
Zgubił ktoś obrączkę.
Obrączkę, grawerka w środku.
Na zawsze twój Giki.
<laughs> Wyciągaj.
<laughs> Dobra, przyznam się, to nie ja. Ale moi drodzy, ja jestem przesądny. Jerzy Engel miał swój płaszcz. Miałeś jakiś swój talizman? Nie wiem, w bucie, monetę w bucie albo coś?
Nie.
Nie miałeś. Ale ja mam na ten mundial ten talizman. Ja tej obrączki, znaczy tej, tej opaski z napisem Polska Chile nie zdejmę do końca mundialu.
Opaski. Ale nie to, że nie, nie ściągniesz. Ty jeszcze nie myj tego nadgarstka.
Tak, ja nie, nie będę go mył.
I awansujemy do finału.
Ale twarda jest taka.
Przyrzeknij.
Dobrze, obiecuję. Ile do końca? piętnaście minut. Czy coś wpadnie? Oby, oby. Tak, zgasił fajnie.
Do statystyk uderzenie.
Tak.
Dziękujemy.
Ile jeszcze? Yy, dziesięć.
dziesięć.
Yeah! Yeah! To jest to! Aha! Piłka nowa!
Pio, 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 pio!
Pio, pio, pio! Ej!
Jak to mówią?
La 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 la! La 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 la!
Pio, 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 pio!
Dwie minuty doliczone. Two minutes additional time. Mamy jeszcze out. Jest szansa. Polska! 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 Polska!
To dwa decybela!
sto dwa decybele.
To twoja zasługa!
Polska mistrzem Polski! Nie ściągnę tej opaski do końca.
O! Gro, słuchaj! Nie masz czego pokazać, ale Groszek pytał o koszulkę Sancheza.
Tak. Dobrze.
O, ktoś podszedł? Czy to Robert?
Jest Robert?
Kto to w złotych butach wziął koszuleczkę? Nie.
Nie, nie.
Yy, Karol Świderski.
Tak. Ważne, że wygrane, ważne, że na zero z tyłu i ważne, że bez kontuzji. To było kluczowe.
Czyli tak. Dziesiąte spotkanie reprezentacji Chile w tym roku. Kolejna porażka, tylko jedno zwycięstwo. Trener Chile jeszcze bez zwycięstwa jako selekcjoner tej reprezentacji.
Chyba go wyrzucą z tej roboty. <laughs>
Pol- Polska wygrywa, jutro lot do Kataru w dobrych nastrojach.
Tak.
Dobrze, że bez kontuzji, chyba to najważniejsze.
Tak.
Wiadomo, zwycięstwo cieszy. Dobra atmosfera, nie potrzebujemy atmosferowicza teraz na te parę dni.
Obyśmy cieszyli się z podobnych zwycięstw już na mistrzostwach. Kończy się powoli, moi drodzy, ten dzień. Zwycięsko jeden do zera wygry-, wygrywamy z Chile.
Wynik lepszy niż gra.
I możemy od razu zapowiedzieć jedno, że to nie koniec mundialowych emocji. Będą mecze na żywo, które razem z Gikim skomentujemy. Wszystkie mecze grupowe na kanale L V Bet Łączy Nas Pasja. I będą... O!
O, jedziemy po mistrzostwo.
Będzie złoto, będzie złoto. Ale Jerzy Engel też tak mówił, że pojedziemy na mistrzostwa i jedziemy po złoto.
Mam, mamy to.
Ja, ja uważam tak.
Musimy wierzyć.
Wierzmy, ale wyjdźmy z grupy i to będzie podstawa. I co możemy jeszcze powiedzieć? Że będą eksperckie studia, w których nie merytoryczne.
Nie merytoryczne i nie eksperckie.
I nie będziemy <laughs> mówić o piłce merytorycznej, tylko będziemy mówić o piłce, o dziewczynach, o dziewczynach i o chłopakach. Zrobimy taką, wiesz...
O kobietach w Meksyku i w Argentynie, bo one mają e, prawie są takie rozmiary jak ty.
Tak.
Twój brzuch.
Yy, przepraszam, ja jestem na redukcji w tym momencie. Także będzie o tym wszystkim, będzie o jedzeniu.
Bądźcie z nami, bądźcie z nami.
I to wszystko już od przyszłego tygodnia.
Już niedługo.
Moi drodzy, dziękujemy za ten dzień, trzymajcie się i obyśmy wyszli z grupy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Trzymajmy kciuki za biało-czerwonych.